Zostań w domu, polecam, polecamy. Karolina Korwin Piotrowska. Proszę Państwa, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś ważnego, prawdziwego i nietuzinkowego o tym, jakie naprawdę jest społeczeństwo, no to kogo zapytacie o zdanie? No, kiedyś pytało się taksówkarza. Dzisiaj można zapytać kierowcy Ubera. I mniej więcej o tym jest australijski serial, naprawdę bardzo śmieszny, pod tytułem Pamiętnik kierowcy Ubera. Kto z nas kiedyś nie jechał Uberem? No, praktycznie każdemu się to zdarzyło, aczkolwiek ja unikam z wielu względów ideologicznych, nazwijmy rzecz po imieniu. No i ten kierowca, główny bohater o imieniu Ben, ma różnych klientów, różne rzeczy też dzieją się w jego życiu prywatnym, albowiem nie zapominajmy, że ten, który wiezie nas do pracy z punktu A do punktu B, ma życie prywatne bez względu na to, czy jeździ taksówką czy Uberem.
Wal się Uber.
Ja jestem ostatnią osobą, która weźmie do ręki jakąkolwiek tak zwaną coachingową książkę. No ale okazało się, że cuda się zdarzają. To jest historia Sztuka sięgania gwiazd. Historia o kobiecie, która bała się wszystkiego. Zrobiła sobie pewnego dnia listę rzeczy, których najbardziej się boi i postanowiła z tymi wszystkimi lękami walczyć. Powiem tak, ja to przeczytałam jednym tchem. Może dlatego, że czas jest taki trochę dziwny i trochę absurdalny wokół nas. I obudziłam się na ostatniej stronie i stwierdziłam, że to, co jest tutaj napisane na górze, najbardziej inspirująca książka roku, jest prawdą. Ponieważ żyjemy w czasach, kiedy się boimy. Świat nie jest już fajnym miejscem, wiemy o tym bardzo dobrze. Ta książka może Wam pomóc, ja aż dziwię się, że to mówię, ale naprawdę może Wam pomóc w oswojeniu tego świata. Jane Fonda jest zjawiskiem, naprawdę, wiemy o tym, patrząc, śledząc dzisiaj media, jest aktywistką społeczną, aktywistką polityczną. Warto więc trochę cofnąć się do czasów, kiedy grała w filmach fabularnych i dane jej było raz jeden, jedyny spotkać się ze swoim wielkim, acz bardzo trudnym, bardzo skomplikowanym ojcem, Henrym Fondą, na planie tego niewiarygodnego filmu, filmu, który jest na D V D, Nad Złotym Stawem. Stare małżeństwo rodziców i córka, która przyjeżdża ze swoim chłopakiem. Niby klasyczna historia o tym, że nigdy nie jest za późno na tę najważniejszą rozmowę w życiu. Jeżeli macie tęsknotę za waszymi bliskimi, jeżeli chcecie komuś powiedzieć, jak bardzo go kochacie, no to to jest idealna rzecz.